Czy istnieje coś lepszego niż Ferrari F40? Oj tak, Ferrari F40 Competizione. F40, symbol 40-lecia Ferrari i pierwszy super samochód marki, który wprawił świat w osłupienie. Pod maską kryje się podwójnie turbodoładowany V8, który wypluwa na drogę około 500 koni mechanicznych. Całe nadwozie zbudowano ze superlekkiego kevlaru i karbonu, a tam, gdzie inni wstawiali szyby, Ferrari wrzuciło Lexan, bo szkło to dla mięczaków. F40 był także pierwszym samochodem, który przebił magiczne 200 mil na godzinę. I tak ten sukces sprawił, że sporo ważnych osób zaczęło naciskać na Ferrari, żeby pozwolili stworzyć wersję wyścigową. Na scenę wchodzi Michieletto,
specjalista od torowych bestii,
który dostał zielone światło na przerobienie F40 do wyścigów według zasad IMSA. Tak narodziło się Ferrari F40 LM, czyli wersja Le Mans, choć to szybko zmieniono na bardziej uniwersalne Competizione, bo przecież po co ograniczać taką bestię. Competizione to już inny poziom szaleństwa. Wzmocnione podwozie, podkręcony silnik do około 720 koni mechanicznych. Jeszcze bardziej agresywne nadwozie, nowe hamulce, zawieszenie, wyścigowa skrzynia biegów i szersze koła. To nie była tylko kosmetyczna zmiana, to był F40 na sterydach, gotowy do zniszczenia każdego, kto ośmielił się stanąć mu na drodze.
Zaobserwuj mnie po więcej.